W samym centrum Nowego Jorku mieszka pewna znana na całym świecie skrzypaczka. Nazywa się Elissa Jones i ma dwadzieścia pięć lat. Jej rodzice nigdy nie byli zbyt bogaci. Mama była fryzjerką w małym salonie na przedmieściach Nowego Jorku, a ojciec był taksówkarzem. Wszystko zmieniło się, gdy Eli udostępniła w internecie filmik, jak gra na skrzypcach. Skrzypce były jej pasją od dziecka. Jej rodzice także uwielbiali muzykę i to oni wprowadzili ją do świata muzyki. Dziewczynie sprawiało przyjemność granie i chciała się tym podzielić z całym światem. Nie spodziewała się jednak, że ludzie aż tak pokochają jej talent. Po pewnym czasie zaczęły się do niej odzywać duże wytwórnie muzyczne. Eli podpisała kontrakt z jedną z nich. Musiała z tego powodu rzucić studia, które niedawno zaczęła. Nazwisko Jones stało się znane na całym świecie, a dziewczyna zaczęła podróżować po Ameryce, Europie, a nawet i Azji. Podczas swoich podróży poznawała wielu wspaniałych ludzi i innych muzyków. Elissa miała mieć koncert w swoim rodzinnym mieście. Wszystko szło zgodnie z planem, lecz z powodu burzy wyłączono prąd w całym Nowym Jorku i koncert musiał zostać odwołany. Dziewczyna była załamana, ponieważ miał to być największy koncert w jej karierze i wielu znanych artystów miało się na nim zjawić. Rodzice, aby ją pocieszyć, postanowili następnego dnia zabrać ją na obiad do jej ulubionej restauracji. Umówili się, że przyjadą po córkę o czternastej i razem pojadą na obiad. Podczas drogi do restauracji znowu zaczął padać deszcz. Drogi i tak były już mokre po wcześniejszej burzy. Nagle na jednym z zakrętów wpadli w poślizg i wjechali do rowu. Elissa obudziła się po kilku dniach w szpitalu, nie wiedząc, co się stało. Gdy dowiedziała się o wypadku, chciała jak najszybciej zobaczyć się z rodzicami, jednak okazało się, że są w śpiączce i nie wiadomo, czy się obudzą. Dziewczyna nie mogła się z tym pogodzić. Obwiniała skrzypce i to, że gdyby nie opublikowała swojego filmiku w internecie, to nigdy nie jechaliby do tamtej restauracji i nigdy nie doszłoby do wypadku. Załamana Eli postanowiła porzucić swoją karierę i nie wracać do skrzypiec już nigdy. Fani Elisy na początku nie mogli pogodzić się, że nie zobaczą już swojej idolki na scenie. Niektórzy nawet zasypywali ją wiadomościami z pytaniami, czy zamierza jeszcze kiedyś grać. Eli nie wiedziała, co ma zrobić ze swoim życiem. Postanowiła wrócić na studia, których nie ukończyła przez swoją karierę. Studia wydawały się być o wiele cięższe dla Elisy, niż zanim z nich zrezygnowała. Ludzie czasami dziwnie się na nią patrzyli, jednak nie zwracała na to za bardzo uwagi.
Była trochę przytłoczona samotnością, ponieważ nie miała żadnych prawdziwych przyjaciół. Dziewczyna zdała studia i postanowiła znaleźć jakąś pracę. Po tygodniu szukania zatrudniła się jako kelnerka w małej kawiarence na obrzeżach miasta. Aby nie dojeżdżać do pracy przez cały Nowy Jork, postanowiła przeprowadzić się bliżej. W dniu przeprowadzki Elissa, pakując ostatnie rzeczy do pudeł, natknęła się na swoje skrzypce. Nie widziała ich przez dwa lata i nie była pewna, czy nadal potrafi grać. Dziewczyna postanowiła spróbować. Zamknęła oczy, a ze skrzypiec wydobyła się piękna melodia. Po chwili Eli otworzyła oczy i się przeraziła. Okazało się, że jest w zupełnie innym miejscu. Eli od razu przestała grać i znów wróciła do swojego mieszkania. Dziewczyna szybko schowała skrzypce, wzięła ostatnie pudła i opuściła apartament. W drodze do swojego nowego domu Elissa rozmyślała o tajemniczej krainie. Nie zdążyła się jej za bardzo przyjrzeć, ponieważ praktycznie od razu przestała grać. Dziewczyna, pomimo że minęło już parę dni od pobytu w nowym domu, nie mogła wyrzucić z głowy tego, co się wydarzyło po zagraniu na skrzypcach. Postanowiła znów wziąć instrument do ręki. Eli zamknęła oczy i zaczęła grać tę samą melodię. Po chwili grania otworzyła oczy i znów znalazła się w tajemniczej krainie. Teraz miała chwilę, aby się jej przyjrzeć. Była przepiękna, taka spokojna. Elissa czuła się, jakby latała, zapominając o swoich problemach. Krainę wypełniała muzyka. Gdzieś w oddali był budynek przypominający piękny pałac. Wszystko wydawało się być takie idealne. Świeciło słońce, było słychać śpiew ptaków oraz szum wody płynącej w strumyku nieopodal zielonego lasu wypełnionego bujną roślinnością. Była tam również łąka porośnięta tysiącami kolorowych kwiatów. Gdy dziewczyna przyjrzała się już krainie, przestała grać i nagle wróciła do swojego domu. Od tamtego momentu Eli wracała do tajemniczej krainy, gdy tylko czuła się przytłoczona swoim życiem. Po całym dniu pracy, aby zapomnieć o nieprzyjemnych sytuacjach, Eli przenosiła się do krainy, w której mogła zapominać o codziennych problemach. Rodzice dziewczyny nadal się nie obudzili ze śpiączki, a Elissa odwiedzała ich co drugi dzień. I tak właśnie przemijało życie dziewczyny. Pewnego dnia po pracy Elissa jak co dzień wzięła skrzypce i zaczęła grać. Po chwili tak się wczuła w swoją grę, że zapomniała o wszystkim. Liczył się dla niej tylko ten moment. Poczuła się wolna. Eli jeszcze nigdy nie przebywała tak długo w tajemniczej krainie. Po skończonej grze, gdy otworzyła oczy, lekko się zdziwiła tym, co zobaczyła. Zwykle po skończonym graniu Elissa wracała do swojego domu. Teraz jednak została w magicznej krainie. Dziewczyna nie wiedziała, jak do tego doszło, lecz nie przejmowała się tym.
Tam nie musiała się niczym martwić. Z oddali słychać było melodię. Eli była ciekawa, co wydaje tak piękny dźwięk. Gdy dotarła do źródła dźwięku, ujrzała pewną postać. Była to młoda, czarnowłosa dziewczyna grająca na harfie. Widząc Elisę, dziewczyna szybko podeszła do niej. Okazało się, że dziewczyna ma na imię Jane. Była tam od dłuższego czasu i pokazała Eli kilka ciekawych miejsc. Elisa nie miała pojęcia, że będzie tu ktoś jeszcze, lecz czarnowłosa powiedziała jej, że jest tu o wiele więcej osób, niż się jej wydaje. Eli dowiedziała się, że do tej krainy trafia wiele osób, takich jak ona, w całkiem podobny sposób. Jane zawsze chciała grać zawodowo na harfie, ale jej rodzina liczyła, że zostanie lekarzem, chociaż sama tego nie chciała. Nie miała wsparcia od rodziny i tak właśnie znalazła tę krainę. Elisa była tu w końcu szczęśliwa. Poznała wielu wspaniałych ludzi. Codziennie grała na skrzypcach. Dookoła niej było pełno muzyki. Eli zaprzyjaźniła się z Jane i zupełnie zapomniała o swoim dawnym życiu. Dziewczyna była już tu dosyć długo, gdy pewnego dnia zdała sobie sprawę, że jej rodzice mogli się już obudzić, że jej szukają. Elisa postanowiła wrócić. Jane powiedziała jej, że w pałacu, który Eli widziała, gdy pierwszy raz trafiła do krainy, znajduje się portal, który przeniesie ją z powrotem do domu. Dziewczyna chwilę się zastanawiała, czy na pewno chce to zrobić, ponieważ tu poznała prawdziwych przyjaciół i to tu była naprawdę szczęśliwa. Jednak gdy pomyślała o rodzicach, za którymi tak bardzo tęskni, postanowiła wrócić. Elisa poszła do pięknego pałacu. W środku było jeszcze piękniej. Gdy Eli doszła do końca, zobaczyła portal i zanim przez niego przeszła, odwróciła się i pożegnała się z Jane. Eli wiedziała, że zawsze może tu wrócić i przeszła przez portal. Dziewczyna znów znalazła się w swoim domu. Wszystko było takie samo. Eli od razu sprawdziła, jaka jest data. Okazało się, że nie było jej przez ponad rok. Dziewczyna szybko wsiadła do samochodu i pojechała do szpitala, w którym byli jej rodzice. W szpitalu dowiedziała się, że jej rodzice nadal są w śpiączce. Elisa poczuła, że łzy napływają jej do oczu. Myślała, że będą na nią czekać. Nie mogła przyjąć do siebie, że jeszcze się nie obudzili. Po chwili otarła łzy i chwyciła za skrzypce. Melodia była smutna i spokojna. Eli zaczęła przypominać sobie wszystkie chwile, które spędziła z rodzicami i jeszcze bardziej posmutniała. Przypomniało jej się, gdy dostała od nich pierwsze skrzypce, jaka była wtedy szczęśliwa i jak całą rodziną grali na różnych instrumentach. Dziewczyna dalej grała i coraz więcej łez spłynęło jej po policzkach. Podczas gry stało się coś niesamowitego. Rodzice Elisy nagle się obudzili. Dziewczyna, gdy tylko to zobaczyła, przestała grać i ich przytuliła. Tym razem w jej oczach pojawiły się łzy szczęścia.
Po paru dniach rodzice dziewczyny mogli wrócić do domu. Elissa postanowiła, że zamieszka z nimi i zaczęła pracować w salonie fryzjerskim swojej mamy. Jej życie w końcu wróciło do normy i znów była szczęśliwa. Nie powiedziała nikomu o tajemniczej krainie, lecz gdy tylko czuła potrzebę, brała skrzypce i przenosiła się do niej.